Ogrodzie oliwnym widok
Widzę Pana mego.
upadłego, tęsknią smutek,
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Kochani bracia i siostry, w tym kolejnym dniu naszych świętych rekolekcji stajemy dzisiaj szczególnie wpatrzeni w krzyż naszego Pana i Zbawiciela. W tej, w tym czasie Wielkiego Postu, ale w piątek, kiedy za chwilę wyruszymy w drodze krzyżowej, chcemy iść razem za krzyżem Jezusa z tymi, którzy ukazali nam całym swoim życiem, gdzie mamy iść, że to jedyna droga pewna. Święty Jan Paweł drugi, święty ojciec Charbel, bo przecież tych dwóch patronów szczególnie mamy w czasie tych rekolekcji. Chcemy iść razem, prosząc: Panie Jezu, wspomnij na mnie, wspomnij na mnie w godzinę mojego odejścia, a przecież to odejście czeka każdego. Będziemy szczególnie dzisiaj modlić się za zmarłych, ale też w tej Eucharystii modlę się za zmarłych Mariannę, Wincentego Stefana, Mariusza Tadeusza Wojciechów, Janinę Stanisława Grzelewskich, rodziny wszystkich Wojciechowskich. Prośmy Boga za nasze grzechy i prośmy Go o przebaczenie.
Czytanie z księgi proroka Ozeasza. Tak mówi Pan. Wróć, Izraelu, do Pana, Boga Twojego. Upadłeś bowiem przez własną swą winę. Zabierzcie z sobą słowa i nawróćcie się do Pana. Mówcie do Niego. Usuń cały grzech.
Świętego Marka.
Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest, słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od naszych patronów, świętego Jana Pawła, świętego ojca Charbela. Prośmy za Ojca Świętego Franciszka, który jutro udaje się w kolejną pielgrzymkę apostolską do Maroka. Jak sam powiedział wczoraj, udaje się szukać młodych, tam również, gdzie był święty Jan Paweł drugi. Módlmy się za biskupów, kapłanów, o nowe liczne powołania do kapłaństwa, do zakonu, również z tej parafii. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji ludzi chorych, cierpiących, którzy potrzebują Szymona z Cyreny. Może Twojej pomocy. Prośmy, aby Jezus dotknął tych serc, by zapragnęły pomagać innym. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji zmarłych, za tych, którzy spoczywają tutaj na waszym cmentarzu w Giecznie i za naszych bliskich zmarłych, za tych, którzy odeszli, za tych, którzy popełnili samobójstwa i za tych kapłanów, którzy też popełnili samobójstwa. Przedwczoraj popełnił samobójstwo trzydziestodziewięcioletni ksiądz we Włocławku, wicerektor Wyższego Seminarium, wieszając się w swoim mieszkaniu. Każdy może zatracić sens życia. Błagamy, Matko Najświętsza, zaprowadź wszystkich do Jezusa. Ciebie prosimy. Módlmy się za, aby tam była miłość, pokój, przebaczenie. Byśmy sobie dzisiaj mogli przebaczyć. Ciebie prosimy.
Ojcze, jeśli możliwe, oddal ode mnie ten kielich. Ojcze,
Jeśli możliwe, Twoją wolę wypełnij. Miłosierny Boże, wejrzyj łaskawie na dary, które Tobie składamy, aby się stały miłą Tobie ofiarą, a nam wyjednały zbawienie przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Przeniknij swoją mocą nasze dusze i ciała i spraw, abyśmy osiągnęli pełnię zbawienia, w którym uczestniczymy przez Komunię Świętą, przez Chrystusa Pana naszego. Wysłuchajmy ogłoszeń jeszcze. O tym musimy pamiętać. Kiedy tak dzisiaj tu jestem, pójdziemy w drodze krzyżowej z relikwiami. Też poniesiemy świętego Jana Pawła, świętego ojca Charbela. I tak miałem obraz, muszę wam to powiedzieć. Co mi dzisiaj Ojciec Święty Jan Paweł drugi, jaki mi obraz dał. Pamiętam, jak lecieliśmy w pielgrzymce, bo jak niektórzy może nie wiedzą, brałem udział z Ojcem Świętym w pielgrzymkach apostolskich. Siedziałem w tym samym samolocie. Ja nieraz tak Ojca Świętego Jana Pawła, siedziałem tam, wiecie, za tylnym siedzeniu i podglądałem, jak siedział. I co jakiś czas Ojciec Święty błogosławił, jakby tych wszystkich na ziemi. Ale pamiętam, lecieliśmy raz do Hiszpanii. Lecieliśmy do Madrytu. Tak, Madryt. Może wiesz, gdzie byliśmy? Otoczyło wojsko. Samoloty F szesnaście. Te z tymi dziubami pochylone, takie szybkie, nowoczesne. Ale ich było chyba ze czterdzieści. Ja się wystraszyłem. Mówię, chyba jakiś zamach będzie na nas. I ci piloci założone mają maski z tlenem. W tych samolotach wojskowych otoczoli nasz samolot. Ja tak wyglądam, mówię tak, Boże, co tu się dzieje? Ale myśmy mieli już podejść, wylądować na lotnisku. W pewnym momencie, właśnie ten obraz zobaczyłem dzisiaj.
Ci wszyscy piloci, samoloty zaczęli gromadzić się po lewej stronie samolotu, gdzie był, siedział Jan Paweł drugi przy okienku. I oni bokiem się ustawili, gęsiego jeden za drugim, lecąc bokiem. I podwójkami podlatywali do okna w czasie lotu do Ojca Świętego. Jan Paweł drugi robił znak krzyża. I ja widziałem to. Piloci robili znak krzyża i odlatywali. Może czterdzieści takich samolotów. Łzy miałem w oczach. Mówię, żebyście to widzieli, jak i oni się żegnali. I Jan Paweł drugi, tak miałem ten obraz, że sobie tak myślę, że on chyba nam dzisiaj tak błogosławi tutaj. Tak proszę, Janie Pawle drugi. Niedługo, bo w przyszłym tygodniu kolejna rocznica jego śmierci, jego odejścia drugiego kwietnia. I dlatego tak mi może ten obraz przyszedł, że chce nam powiedzieć, że nam błogosławi w tej drodze krzyża, bo on był takim też Szymonem z Cyreny. Z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.